Siemano, ja jestem MrGenek2, a to jest gra Tag. Pierwsze, tak, najpierw omówmy menu. Mamy tak, Start Game, Toggle Full Screen, Credits i Quit. Tak, pierwsze co się rzuca w oczy to kursor myszki, a drugie to, że da się malować, na przykład patrzcie. Jak widzicie, da się tutaj malować. Tak samo z tym. Dobra, to klikamy Start Game. Oj, przepraszam, mały błąd. Tutaj tak, Start Game. Tu się nam ładuje. Mamy teraz takie coś. No i mamy tak, ustom, no i tutaj patrz myszką i chodź wsadem. Dobra, mam jakąś maź, na której się skacze. Tak, o, teraz mamy tutaj karabin, więc go zbierzmy. I karabinem na razie nic nie możemy robić, bo musimy zebrać tą. Dobra. Teraz trzeba wskoczyć tutaj. Da się wskoczyć tak albo też tamtędy. Tak. Tutaj się zrobi tako. Czekamy, aż ta opadnie. O, nie musimy tutaj tako. Oj, spadłem właśnie przed chwilą. Więc muszę jeszcze raz tutaj wejść. Więc poczekajcie. Okej, a więc jestem i wchodzę teraz do tej kulki. No i gramy dalej. Nie mamy painta, czyli tego farby. I tutaj teraz, jakbyśmy wchodzili po tym, to byśmy ciągle skakali. Ale teraz klikając prawym, czyścimy, tak jakby myjemy daną powierzchnię. I po zebraniu bierzemy tutaj ten. Tak. Hop. To jest takie jakby, no takie coś w stylu BH, no nie? Ale BH się inaczej robi. Wiem to. Dobra. I hop, wskakujemy.
Teraz mamy tutaj czerwoną farbę, więc to daje nam speeda. Właśnie tutaj zebraliśmy farbę speeda. Tak jakby, to się nazywa farba speeda. Oj, i właśnie wypadłem. I kiedy wypadłem, to po prostu się bierz. Ale już tutaj ma się ten. To jest właśnie plusem. Tak. Teraz szybko bieg przed siebie. I tak. I teraz chodzi chyba o takie coś. Ale nie, to jeszcze nie tutaj. To się dało. Takie coś, żeby był long jump. No i znowu tutaj chodzi o to. Oj, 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 oj. I to jest właśnie fajne, że jak się respimy tutaj, to już mamy tutaj narysowane to, co narysowaliśmy. Więc teraz już nie powinno być problemów. Dobra. Kolejny poziom. Więc to już by chyba było na tyle. Ja się z wami żegnam. I widzimy się następnym razem. Siema.